Witam Was na ostatnim naszym spotkaniu. Będziemy dzisiaj, um, to będzie kulminacyjny moment, yy, będziemy próbować stać, stać na głowie. Namawiam Was do tego, żebyście nie forsowali tego, ale jednocześnie, yy, jeżeli poczujecie, że jesteście gotowi, to rzeczywiście <clears throat> spróbujcie. Przejdźcie pierwszy i drugi <clears throat> etap, żebyście byli rozgrzani, żeby barki były otwarte. I teraz pokażę Wam technikę, więc po pierwsze zaplatamy ręce do końca, palce są tak, żeby poczuć, że, jesteś, że, że one są rzeczywiście zaplecione. Kciuki będą połączone. Okay? Kciuki będą połączone w ten sposób. Matę składamy na cztery. Jeżeli jest bardzo gruba, to nie potrzebujemy, nie potrzebujemy jej składać. Chodzi o to, żeby tutaj nie było za twardo, ale jednocześnie, jeżeli jest gruba mata, no to będziemy mieli problem ze złapaniem równowagi. Potrzebujemy ściany. Ja ściany tutaj nie mam, ale będę używać tego słupka, natomiast dla Was słupek nie jest wystarczający. Musi to być e, ściana. Ok. I teraz etap po etapie. E, zaplatamy ręce, tak jak powiedziałam, kładziemy je tuż przy ścianie i łokcie na ziemi. Łokcie będą na szerokość barków, nie szerzej niż, nie szerzej niż barki. Jeszcze jedna rzecz. Um, która część głowy ma dotykać do podłogi? Tutaj mamy takie najbardziej wystające miejsce. Jak weźmiecie kostkę do jogi albo tą książkę, którą używaliśmy wczoraj, można dotknąć, dotknąć tu i ten, to, to miejsce, to miejsce pierwsze zostanie dotknięte jakby przez, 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 możecie ręką to zrobić. Tu mamy takie najbardziej wystające miejsce. To miejsce będzie dotykało do podłogi. Okej, dobra. Zaplatamy ręce, kciuki są razem. Stawiamy ręce przy samej ścianie. Przy samej ścianie. Łokcie są przy ścianie. I teraz w takiej pozycji jesteśmy klęczącej. Łokcie na szerokość barków. I teraz kładę głowę tym miejscem, które dotykałam przed chwilą, na podłodze. I nie, to nie, to yy, różne są metody. Natomiast ja uczę takiej metody, w której ręce jakby nie, nie dotykają głowy z tyłu. Znaczy, Będziemy się opierać na nadgarstkach. To znaczy głowa, dosyć trudno tłumaczyć <clears throat> przez telefon to. W każdym razie zbliżę. Nadgarstki, głowa tutaj z tyłu będzie dotykała do nadgarstków, a nie tak. To nie jest to, że łapiemy rękami głowę, tylko nadgarstki, ta część, ta część będzie dotykała do głowy. Okay? Czyli głowa jest w tym miejscu. Głowa, yy, to jest jakby ręce są wolne, natomiast głowa opiera się tutaj na nadgarstkach. Dobra, wracam. Mam nadzieję, że to będzie widać.
Opieram głowę na nadgarstkach i, i tej części ręki, która jest przed nadgarstkami. Czubek głowy jest oparty. I teraz zobaczcie, pierwszy ruch, który wykonuję, to jest właśnie oddalenie barków od uszu. Oddalenie barków od uszu. Czyli jeszcze nic nie robię tutaj z nogami, tylko pierwszy ruch jest oddaleniem barków. Spróbujcie, to jest to.
Pokażę to. Tak, to jest ten ruch, ten. Trzymając tu, op-, opadają barki. Dobra. Wracam. Dociskam nadgarstki do ziemi. Ręce są mocno zaplecione.
Kładę głowę, oddalam barki od uszu i teraz e, ciężar, gło-, ciężar mojego ciała znajduje się
pięćdziesiąt procent na głowie, pięćdziesiąt procent na przedramionach. To nie jest, że ob-, to nie jest tak, że obciążam całą głowę. Przedramiona są obciążone.
Czyli nie czuję takiego napięcia w gło-, na głowie, obciążenia na głowie. Dobra, ok. Czyli tu barki oddalają się, łopatki się zasysają i teraz podchodzę, może być ze zgiętymi nogami i odpycham, jakbym się odpychała łokciami od ziemi, łokciami od ziemi, przedramionami od ziemi. I teraz zobaczcie, podnoszę jedną nogę, próbuję, podnoszę drugą nogę, jak się z tym czuję, tak? I teraz będąc przy ścianie, jedna noga ciągnie drugą do góry. Hop, to jest to. Barki od uszu. Hop i Oczywiście możecie to zrobić, kopnąć, tak? Hop. Odpychamy przedramiona i łokcie, tak? W ten sposób. Hop, jedna noga ciągnie drugą i opieramy się na ścianie. Najpierw co obejrzyjcie, później sobie odtwórzcie jeszcze raz. Pośladki nie dotykają do, do ściany, już jak staniecie. I teraz jak już jesteśmy w tej pozycji, oddalamy łopatki, z, oddalamy barki od uszu, żeby szyja była długa i łopatki zasysamy, czyli robimy ten sam ruch otwierania pach w tej pozycji. Nadgarstki są na ziemi. Okay. I żeby zejść, też można zgiąć nogę prostą, wrócić na ziemię i spró- nie, spróbujcie nie walnąć. Tak? Teraz po staniu na głowie zawsze trzeba wyrównać ciśnienie, pozycja dziecka, głowa na, na podłodze, na macie, szeroko kolana, duże palce połączone. Chwilę po, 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 zostańcie w tej pozycji. Podnosimy głowę
I nie róbcie tego, jak macie wysokie ciśnienie. Jeżeli to się nie udaje, to ćwiczenie, tak? Czyli jeszcze raz. Palce zaplecione, nadgarstki w dół, małe palce od, małe, małe palce idą jak najbardziej do ściany, łokcie są na szerokość barków, nie szerzej. I poczujcie najpierw to zakorzenienie samych przedramion. Jeszcze raz to zrobimy. Same zakorzenienie przedramion, zaplecenie rąk, przesunięcie małych palców w kierunku ściany. Palce dotykają do ściany tutaj.
I teraz głowę kieruję, opieram się na nadgarstkach, nie wkładam całej głowy do tego koszyczka stworzonego z rąk, nie. Opieram się na, na, <clears throat> na nadgarstkach, nadgarstki idą w dół i <clears throat> być może to starczy. <clears throat> Teraz ten ruch barków od uszu. Barki daleko od uszu, otwarte pachy. Hop.
Tak? Zwykle <clears throat> to wygląda bardziej, trzeba kopnąć. Trzeba się odważyć na to. I tutaj możecie od, y, y, odciążać głowę poprzez dociskanie przedra-, przedramion do ziemi. Teraz jak stoimy, to y, y, pięty są oparte na ścianie, natomiast pośladki już nie. Wracamy powolutku do pozycji dziecka. Relaksujemy twarz, dolną szczękę, szyję. Pozwalamy szyi się wydłużyć.
Można po staniu na głowie zro- zrobić jeszcze po staniu na głowie, zrobić taką pozycję, gdzie
Zaplecione ręce obciążają potylicę i łokcie wiszą. Wydłużamy tył szyi w pozycji. Wydłużamy tył szyi. Hmm?
Dajcie mi znać, <clears throat> czy się udało. Pozdrawiam Was serdecznie. Namaste.